Radio C K P I D E.
Witam Państwa serdecznie, Danuta Stefanko. Dziś w Radiu C K P I D ostatnia audycja z cyklu Biografie Ziemi Stanisławowskiej, w której poznacie pana Bolesława Śliwińskiego, urodzonego szesnastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Kołomyi. Współrozmówca Anity Czirkowej i Anny Borkowskiej przybliżył historię swojej rodziny i rodzinnego miasta. Zapraszam do słuchania.
Dziadek mój to był piekarz. On był w Ulanach. Był ranny na pierwszej wojnie światowej. Potem wrócił do domu i został, dostał pracę w wojskowej piekarni tu. I ta piekarnia istniała jeszcze ja jak chodził do szkoły już. <laughs> Chodził do szkoły, do której chodziła moja mama z ciocią. To była szkoła żeńska w imieniu Marii Konopnickiej. Tak jak dziadek dostał wielkie odszkodowanie, kupił sobie pięćdziesiąt arów ziemi, no, dom jeszcze w dobrym stanie, stodola wielka, stajnia. No, i on mógł sobie pozwolić płacić za naukę w gimnazji sióstr Urszulianek.
Może nam trochę Pan opowie o swoim dzieciństwie i na przykład jakie były najcieplejsze, najmilsze i najbliższe wspomnienia z czasów dziecinnych?
Moje życie, największe takie wspomnienia, bo ja to nie pamiętam, ale mama mi opowiadała, że ja jak byłem malutki, no gdzieś rok, półtora i ciężko zachorował. Lekarze powiedzieli, że dobrze by było, no ale mama pracowała, ojciec pracował, to nie było tak. Na przykład mama opowiadała, jak ja się urodził, przez dwa tygodnie mama musiała już iść do pracy. To szmat drogi. Jeździli rowerem, potem ojciec kupił motocykl, ja pamiętam, jeszcze było kiedyś zdjęcie, że ja taki malutki na tym siedzę. I co robić? Oddali mi do babci i dziadka na Chmielniczyznę, to znaczy pod Kamieniec Podolski. I faktycznie tam prawie do pierwszej klasy ja tam u nich mieszkałem. Ich dom czterdzieści metrów, rzeka Smotrycz. Tu skała jedna, tam skała druga, tu strumyk taki czyściutki cieknie. Dziadek szewc był bardzo dobry. I co ja? Pomagał babci paść krowę, pomagał babci gonić gęsi, kaczki, pomagał jej pilnować kury. O takie moje było dzieciństwo.
Tamte lata to dla mnie, ja nie wiem, ja, to piękne było czas.
Czy ktoś z rodziny brał udział w wojnie? Jeżeli tak, to w której i czy został odznaczony?
No, dziadek był w Ulanach, to były takie czasy. Dziadek zmarł w sześćdziesiątym siódmym roku. Te wszystkie dokumenty, nagrody, każdy się bał nam, młodym, coś opowiadać, jak to było. Bo takie czasy były, żeby nie daj Boże, bo ja pamiętam tylko, że jak ja przychodził do niego, bo on tak w oficynach sobie osobno tam mieszkał, bo on nie mógł chodzić, to matka jemu nosiła jeść, to wszystko pomagała tam, to ja przychodził do niego, to on nawet mi nie chciał, to tobie niczego. A to były jego słowa. Bo każdy się bał, żeby dziecko się nie wygadało, a potem by były wielkie nieprzyjemności. Ja jeszcze wam powiem, kiedy ojciec zabrał tu swoich rodziców, u nas na cegielni dyrektor trzymał no, takiego rolnika i koni. Specjalnie, żeby wyorać ogrody dla robotników, chociaż już wtedy były samochody, a ja jeszcze no, gdzieś w drugiej, trzeciej klasie byłem. I ten Cychaliuk jego nazwisko było. I zawsze przychodził do ojca, no bo ojciec faktycznie kierował całym i biurem, i zakładem energetycznym na cegielni. Jak tylko wiosna przychodziła, Cychaliuk podchodził do ojca, Wiktorowicz, bo ojciec po dziadku to był Wiktorowicz, Adolf Wiktorowicz. Wiktorowicz, to kiedy ja już idę do was orać? A czemu? Bo jak ojciec tu zabrał swego ojca, a oni się okazuje, podczas wojny walczyli no prawie razem, tylko tam pułk był jeden, a ten Cychaliuk w drugim pułku. O, i oni zawsze jak wyorali to wszystko i potem siadali za stół i sobie opowiadali. A ja cichutko się schowam tak za drzwiami i to wszystko słucham. Dlatego u mnie było przedstawienie o wojnie od, jeszcze od maleńkiego całkiem inne, jak nam w szkole, z historii podawali. I ja nawet powiem, pamiętam co doskonale pamiętam. Jak w czterdziestym trzecim roku, jak dziadka wzięli do wojska, bo armia radziecka już ruszyła, i była wielka bitwa pod Chmielnickim. No, wtedy się nazywało to miasto Proskurów. To z batalionu dziadka po pierwszej walce zostało dziesięć procent.
Żywych. O taka prawda. I jeszcze jedno. Dziadek był szewc. Skończył ja Politechnikę po uczelni. U nas było dwa miesiące wojskowy taki trening, że tam oficjalnie nam lejtenant my otrzymywali, to znaczy podporucznik, jeżeli tak na polski system. I ja wziąłem swego kolegi, on tam ze wschodniej Ukrainy, to nigdy nie był w naszym kraju, my pojedziemy w góry, trochę zobaczyć. No i przyjechaliśmy wieczorem, my przyszli, się rozebrali, umyli ręce, mama no przygotowała, bo jak synek już w domu, to taka radość. No i usiedliśmy, a dziadek to, o, no chłopaki, tak, po jednej, po jednej, po jednej, no, bo wesoły był taki, no szewc jednym słowem. I mówi do nas, tak, Bolek, no kto ty teraz jesteś? Ja mówię, inżynier, dziadku. Mm, dobrze. No ile ty się uczył? Ja mówię, no pięć i pół roku, bo to u nas ta jeszcze wojskowa ta ćwiczenie. Tak. Widzisz? A co ja skończył? Ja, żeby stać szewcem, to się uczył jedenaście lat. To co ja skończył? Ja mówię, to na pewno akademię, dziadku. O, widzisz? To co mi twoja ta politechnika? A dlaczego? Bo to każdej rodzinie ojciec chciał, żeby syn, tym bardziej syn, bo kobiety to się szykowali dla rodzinnego, dla życia. To znaczy kobieta musiała umieć przygotować jedzenie, się zachowywać z dziećmi. No, to znaczy powinna być, jak to się mówi, gwarancja rodzinnego życia. A mężczyzna to powinien mieć jakiś zawód i zabezpieczyć tą rodzinę. Chłopaków oddawali do jakiegoś rzemieślnika, a tym bardziej Smotrycz to było miasteczko rzemieślników, o, bo dziadek się urodził w Smotryczu, to on poszedł do szewca. I dlatego tych jedenaście lat, bo tylko od małego, na początku on bawił dzieci, palił w piecach, a pomalutku, pomalutku ten e, szewc dopuszczał jego do roboty. Jemu tylko było siedem lat i on już jego dawali do tego szewca i on się uczył tej roboty. A dlaczego to powiedziałem? Dziadek opowiadał, jak ja mówiłem, że dziesięć procent z batalionu. I dziadek mówi, ja tobie powiem, jak ja wyżył. Ich zabrali, dwa tygodnie ćwiczenia i od razu, czemu? Oni nie byli przygotowani do walki z Niemcem. I ich rzucili do przodu. A dziadek wziął sobie do worka, no taki jakby Wtedy nie było plecaków, to taki worek związany, jak w filmach oglądaliście. Wziął takie proste narzędzie, trochę skóry i patrzy się, a ten dowódca, taki biedny buty, te ze szmaty, te cholawki mówi, takie szmaciane. To. I on cichutko w nocy tam nie spał, a za noc zrobił jemu buty. Z tej skóry, z tego materiału, co u niego było w tym worku. O, no i rano przyjechał dowódca pułku, no to znaczy ich tu wystroili, przedmowa to. I ten dowódca pułku patrzy się na tego dowódcę batalionu. Откуда у тебя эти сапоги? A ten mówi, ja, bo on w takich, <laughs> dziadek mówi, ten dowódca pułku też w takich biednych butach. A tu ja mam jednego takiego szewca, że on mi zrobił. To snimaj. Stoi ta szerega <laughs> batalionu. O, taka kultura to była. I ten dowódca pułku ściąga z tego te buty, że dziadek zrobił, jemu daje swoje. I co? I wtedy dziadka dają jemu jeszcze jednego, no, wojskowego, dają jemu koni, dają jemu fury. I dziadek z tym jeszcze wojskowym wraca do domu, zabiera swój sprzęt szewski. Tym bardziej on nie tylko robił buty, a on i wyprawiał skóry. No faktycznie ludzie znali cały ten proces od początku do końca. I tak dziadek potem do końca wojny, już w drugiej linii, i już na pierwszej linii on nie był i tak on doszedł do Pragi i tak został żywy. Faktycznie dzięki swemu zawodu.
Właśnie mówiąc o takich tematach religijnych, rodzina chodziła normalnie do kościoła tutaj w Kołomyi i jak wyglądało, wyglądało życie religijne tutaj?
W Kołomyi było tylko dwa kościoły, to znaczy parafialny gdzie cerkiew, a ten kościół jezuicki to był faktycznie wojskowy kościół. No, trzymali jego jezuici, ale faktycznie to tu chodziło wojsko, no i były dwie kirchy, cztery synagogi. Tu były dwie dzielnice niemieckie w Kołomyi. My dostali zezwolenie od Gorbaczewa na odnowienie kościoła. My akurat odnowili kościół na przełamaniu Związek Radziecki i Ukraina. U nas było zezwolenie to jeszcze od Związku Radzieckiego i ksiądz dziekan Halimurka Przyjechał i mówi tak: chłopaki, kobiety, dziewczyny, my musimy za dwa tygodnie wejść i poświęcić kościół, bo nie wiadomo. Nikt nie wiedział, jak władze nowe się będą kierować i jak oni poprowadzą. Że to zezwolenie na odnowienie, to znaczy na oddanie nam świątyni, może być nielegitymne. I faktycznie u nas była taka czołówka prawie trzydziestoosobowa. Ja był najmłodszy. My z ojcem zrobili instalację elektryczną w kościele. Zaswiecili, jak mówi Śliwiński, zaświecili pierwszą lampkę w kościele. I ja zawsze mówię, że tamten czas był ciekawy bardzo, ale z drugiej strony to był i stracony czas, bo można było zrobić więcej. Ja wam powiem więcej. Ta nasza czołówka, my nie tylko tu odnowili kościół w Kołomyi, my brali udział tak w odnowieniu kościoła w Nadwórnej, w odnowieniu kościoła w Kosowie, w Otynii. My braliśmy udział w odnowieniu kościoła w Ceniawie, w Gwoźdźcu, w Obertynie.
Dobrze, to może nam pan opowie, jaka była moda w Kołomyi za czasów pana młodości?
Wiecie co? Mody nie było, ja wam powiem, zginął pies u dziadka. I dziadek wyprawił, no żalił mu, zdjął skóry, to i zrobił mi buty, a to takie <laughs> kozaczki. I ja do siódmej klasy chodziłem w tych butach, takie kozaczki.
Po drugiej wojnie światowej granice Polski zostały przesunięte na zachód i ziemie polskie znalazły się w składzie Z S R R. Jak się zmieniło życie miejscowych Polaków?
Ogromnie się zmieniło, bo faktycznie Polaków tu prawie nie stało.
A na przykład jaki był stosunek władz radzieckich do polskiego dziedzictwa kulturalnego, kościołów czy innych zabytków pierwszej bądź drugiej Rzeczypospolitej?
Świadectwo cmentarz polski w Kołomyi. Jakby nie groby sztabu N K W D i tam dużo kierowników, takich urzędników władz radzieckich pochowanych jeszcze na tym cmentarzu. Naprzeciw tego polskiego kościoła największy był w Kołomyi, było cztery żydowskich cmentarze. Nie ma ich. Znieśli, nawet śladu nie ma. I ta sama, ta sama historia czekała i na polski cmentarz. Z płyt żydowskiego cmentarza było obramowanie pomnika Lenina. Niemcy zaczęli krawężniki z tych płyt, a Moskale dokończyli.
Tu niszczyli groby specjalnie. Już kiedy ja tu pracował na takim trochę wysokim stanowisku, to ja widziałem plan generalny. W tym planie generalnym zabudowy miasta Kołomyi polskiego cmentarza nie powinno było być. Ot wam jakie było odnoszenie.
A właśnie czym różni się Kołomyja od czasów pana młodości i teraźniejszość?
Jak się miasto zmieniło?
Ja by powiedziałem trochę w gorszą stronę. Po pierwsze, Kołomyja straciła swoją twarz historyczną trochę. Oto szalone budownictwo, no tak jak wszędzie, a styl żydowski, <laughs> kołomyjski ten styl, bo faktycznie Kołomyja to kiedyś to było, centrum to były drewniane domy. Kiedy Kołomyja dostała prawo na handel, faktycznie Kołomyję zabudowali to Żydzi. Polskie ulice, żydowskie kamienice. Taka prawda. I to oblicze, osobliwe centrum Kołomyi się straciło. Dużo takich budynków, które no, zmieniło twarz tej Kołomyi.
Dobrze, a jakie jest pierwsze skojarzenie z nazwą Kołomyja?
Najwięcej to mówią, że Huculi myli koła swoich wozów, bo wozili. To kiedyś faktycznie jakby te właściciele ziemi pod Kołomyją pozwolili by na zabudowanie tu kolei, bo faktycznie nie Stanisławów był centrum kiedyś, a Kołomyja była centrum. I od kiedy Stanisławów zaczął te zakłady kolejowe w Stanisławowie powstały, Stanisławów poszedł do góry, a Kołomyja została na tym samym poziomie.
Radio C K P I D E.
To był Bolesław Śliwiński z Kołomyi. Ceńmy ludzi, którzy nas otaczają, szczególnie przedstawicieli starszego pokolenia. Są to osoby z ogromnym i bezcennym doświadczeniem życiowym. Pamiętajmy o szacunku i miłości dla nich. Do usłyszenia w Radiu C K P I D.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.